Aby wprowadzić zlecenie transportowe, należy wybrać zakładkę Transport, a następnie opcję Zlecenia transportowe. Kliknij w przycisk Dodaj zlecenie. Otworzy się okienko z formularzem. Możesz teraz odszukać kontrahenta w bazie danych systemu. Kliknij w przycisk Znajdź kontrahenta i wpisz część wyszukiwanej nazwy lub NIP-u. Jeśli odnalazłeś szukaną firmę, kliknij na nią, aby dane zostały wprowadzone do formularza. Teraz wybierz samochód obsługujący zlecenie. Możesz zmienić domyślnie przypisanego kierowcę i naczepę, jeśli jest taka potrzeba. Następnie wprowadź numer zlecenia oraz odległość między pierwszym załadunkiem a ostatnim rozładunkiem. Możesz wybrać jeden z czterech statusów zlecenia: anulowane, do załadunku, załadowane lub zrealizowane. Teraz wprowadź wartość zlecenia i wybierz walutę. Wprowadź dane załadunków i rozładunków.
Jeśli istnieje taka potrzeba, wprowadź wartości obciążeń za przejazd tunelem lub promem. Teraz wprowadź dane do faktury. Ustaw walutę, w której będzie wystawiana faktura. Następnie określ, z jakiego dnia będzie pobierany kurs do faktury. Możesz wybrać kurs z dnia załadunku, rozładunku lub z dnia poprzedzającego załadunek lub rozładunek. Określ termin płatności faktury i stawkę VAT. W polu Dolicz możesz zaznaczyć, ile dni należy doliczyć za przesłanie faktury pocztą. Na przykład dla kontrahentów krajowych możesz wpisać 3 dni, natomiast dla zagranicznych 5 dni. Jeżeli posiadasz podpisaną umowę z kontrahentem i wystawiasz miesięczną fakturę zbiorczą za zrealizowane zlecenia, odhacz ostatnie pole w formularzu do zbiorczej. Jeśli wszystkie dane wprowadziłeś prawidłowo, kliknij w przycisk Dodaj. Aby odszukać konkretne zlecenie transportowe, możesz wybrać przedział czasowy i wyświetlić wszystkie zlecenia o danym statusie, lub też wprowadzić część numeru zlecenia. Aby zmienić dane zlecenia, kliknij w przycisk Edytuj na liście zleceń. Po wprowadzeniu poprawek kliknij w przycisk Zapisz na końcu formularza.